Cześć, ja jestem bonkol, witam wszystkich w Zdobywcy Osiągnięć. Jest to taka seria, w której po prostu nadrabiamy zaległości na Steamie, odblokowań możemy zdobyć 70. I generalnie dzisiaj podejdziemy do takiego osiągnięcia, achievementu, którego można bardzo łatwo odblokować i pewnie niektórzy z was już to zrobili na początku, ale ja w ogóle jakoś nie wpadłem na to, żeby go zrobić, a inaczej, ja chyba myślałem, że ja już go zrobiłem, a okazuje się, że nie. Mianowicie osiągnięcie, które zdobyło 7,5% wszystkich graczy, którzy grają, czyli dosyć dużo osób, co zrobiło? No właśnie, napełniło chłodnicę własnym moczem, czyli trzeba nasikać do chłodnicy, a zrobić to trzeba w następujący sposób. Osiągnięcie działa zarówno na zwykłym trybie, jak i na permadefie. I teraz tak, przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, aby chłodnica była pusta bądź w większości pusta. Według komentarzy ludzi, którzy już to robili, najprościej jest po prostu ściągnąć sobie właśnie te dwa przewody i ściągnięcie tych dwóch przewodów powoduje, że chłodnica po prostu traci płyn chłodniczy. Możemy nawet oczywiście za chwileczkę to sobie po prostu sprawdzić. No i co teraz trzeba by było zrobić? Trzeba by było po prostu mieć czym sikać. Także najprościej wchodzimy pod zlew, cyk, pijemy. I oczywiście wskazówka u góry, urin musi wskoczyć na dosyć wysoki poziom. Spróbujemy tak osiągnąć maksymalny. Lecisz, lecisz, lecisz. No, już chyba praktycznie jest, żeby tutaj nam pęcherz nie wystrzelił. Bo nie mam zielonego pojęcia, bo ja jeszcze nie zrobiłem tego osiągnięcia, więc nie wiem, ile dokładnie musimy nasikać. Ale podobno będzie taka opcja. O, i teraz tak. Co robimy? Zakładamy z powrotem. Zakładamy z powrotem te oto rzeczy. Uwaga, to są nasze takie eksperymenty. A jak wiecie, eksperymenty nie zawsze się mogą udać. Nie zawsze się udają. Oj, coś, jakiś wskaźnik tam wyskoczył. To jest urok właśnie tej gry, że... Cyk, dobra, udało się. I teraz jeszcze to. O, było. No i dobra, i co? Otwieramy. O, i już wyskoczyło, jak widzicie, po prawej na dole. Czyli mieliśmy pustą chłodnicę i możemy. I strumień większy nawet.
I siuramy do chłodnicy. Swoją drogą trzeba by było zobaczyć, czy z takim płynem chłodniczym będzie działać cały pojazd. Więc można by było też to oczywiście sprawdzić. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że zdobyliśmy kolejne osiągnięcie i dla osób, które tak jak ja na przykład gdzieś tam już straciły trochę chęci do grania w My Summer Car, bo zrobiły w tej grze już dużo i to kilka razy, na przykład już przechodziły tą grę kilka razy, to fajną rzeczą jest właśnie zwrócenie uwagi na osiągnięcia, na sprawdzenie, które z tych osiągnięć jest, no nie wiem, najłatwiej zrobić, które z osiągnięć są na tyle trudne, że zrobiło, bo tam jest wypisane wszystko na Steamie, tylko 0,1%, taki bardzo mała odsetka osób zrobiła jakieś osiągnięcia. Często nie są to osiągnięcia trudne do zdobycia, ale to są osiągnięcia dosyć nudne, takie, które nie zachęcają za bardzo do podejścia, aby oczywiście zdobyć. Więc zdobyliśmy kolejne, mam nadzieję, że będziemy w następnym odcinku robić jakieś ciekawsze, dłuższe, natomiast to była jako taka ciekawostka, jakby ktoś chciał sobie po prostu wbić i na Steamie mieć jedno osiągnięcie więcej w tej grze, to polecam. Tak to właśnie działa, w ten sposób to można zrobić. Co oczywiście w tym momencie zalecałbym? Można oczywiście sobie pojechać tą Satsumą, popróbować i tak dalej. Natomiast szczerze to zalecałbym po prostu teraz albo nie zapisywać gry, tylko wczytać save'a sprzed chwili, albo normalnie złożyć z powrotem, to znaczy wyciągnąć te rury, opróżnić, założyć z powrotem i dolać normalnie kulantu, czyli tego normalnego płynu chłodniczego i będzie wszystko ok. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, to był taki krótki materiał. Widzimy się w następnym. W opisie tradycyjnie drugi kanał, gdzie możecie zasubskrybować, czyli bonkol Live. Tam wbijamy 100 tysięcy już niebawem. Na tym kanale też dajcie suba na Bonkolu, ponieważ też brakuje niedużo, żeby było pół miliona, a to naprawdę będzie wielkie święto, też jakiegoś specjala nagramy. A tymczasem się żegnam z wami. Jeszcze możecie kupować gry na G2 w opisie i wbijcie także na grupę facebookową. Do zobaczenia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale z MSC. Cześć! No dobra, no to jeszcze faktycznie, no korek, jeszcze zapomniałem korka. Aj, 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 gdzie ten korek? Już mi się nie chce nawet tego odkręcać. No, ale pamiętajcie, żeby zakręcić waszą chłodnicę, bo wam płyn ucieknie.